Uwaga! Stacja końcowa. Prosimy o opuszczenie pociągu. Terminus. Please leave the train.
Bikepackingowy ultramaraton Pomorska pięćsetka, nazywany przez organizatora Leszka Pachulskiego jako Ultra Endurance Gravel Race, okazał się wyrypem mocno przygodowym i już na mecie został uznany jako nasze rodzinne piekło północy. Ale tak naprawdę, czy była to impreza typowo pod rowery gravelowe? Tu niestety zdania są mocno podzielone. Ale może to i fajnie, może to właśnie urok tej imprezy, może to urok kolarstwa przygodowego. Zacznijmy od przygotowań. Jak zawsze podstawą do tego typu imprezy moim zdaniem jest logistyka. Podziwiam ludzi, którzy nie robią nic w kierunku i jadą na tego typu imprezę jak na wycieczkę poza miasto, zabierając ze sobą tak zwane minimum albo i nawet tego nie. Ja oczywiście postarałem się przestudiować mapę, przynajmniej w ogólnym zakresie, bo w Google Street to już mi się nie chciało, no i taka opcja nieco zaburza atrakcyjność oraz niespodzianki na trasie. Ale już przynajmniej sprawdzić, gdzie są jakieś punkty, jak stacje benzynowe czy sklepy, które będą otwarte, to moim zdaniem warto wiedzieć jeszcze przed startem. Od organizatora otrzymaliśmy bony rabatowe na zakup w Jackpack, więc skorzystałem dokupując czterolitrowy tobołek, czyli sakwę podsiodłową oraz tak zwaną ćwiartkę, idealną na narzędzia. Zakupy sprawdziły się idealnie, więc śmiało mogę polecić sklepik Jacka i jego sprawdzone produkty. Przy okazji serdecznie go pozdrawiam, jak i Rafała, znanego nam z marki Lasowik, który jako pierwsi otwierali trasę. Czas dojechać na start. Podobnie jak w przypadku Wisły tysiąc dwieście zajmowałem się organizacją busa. Z tym, że przez sytuację z pandemią zarówno sama impreza, jak i dojazd stał do końca pod dużym znakiem zapytania. Przypomnę, że termin imprezy to początek czerwca. Ostatecznie skończyło się na opcji zmiany kierowcy i w nieco okrojonym składzie meldujemy się w Czarnocinie, gdzie w ośrodku Frajda znajdowała się baza startowa. Na szczęście zadbałem wcześniej o rezerwację, więc wspólnie z ekipą z busa okupujemy prycze w jednym pokoju. Chwilka na rejestrację, pogadanki przy ognisku oraz skromną, ale smaczną przekąskę w ramach wieczornej przygotowanej przez organizatora pasta party. Startuję o godzinie ósmej zero pięć, ale na nogach już od piątej rano, więc jest szansa coś jeszcze nakręcić pod tą relację.
Poszło! Powodzenia!
Ruszamy w nieznane.
Ze względu na wspomnianą sytuację z obecną nam pandemią, organizator zrezygnował ze startu wspólnego, a formuła startu została podzielona na pięcioosobowe zespoły, które wypuszczane były w interwałach pięciominutowych. W mojej ocenie format ten sprawdził się idealnie. Nie było peletonu szarpiącego niemiłosiernie zaraz po starcie jak na klasycznym maratonie typu M T B.
Ósma zero pięć, panowie! Ogień przed wami. Meta w Gdańsku całkiem niedaleko.
Dzięki.
Tam już się chłodzi piwo.
Było bezpiecznie. I co ważne, taki format dał możliwość zobaczenia, jak jedzie czołówka, czyli tak zwani kosmici, gdy mijali nas na trasie, jakby mieli jakieś doładowanie.
Pierwszy deszcz, pierwsze piaski. A to zaledwie pół godzinki drogi za nami. Jak się jedzie? <laughs> Właśnie, bo jak myślałem, że te błotniki to nie najlepszy pomysł.
Na starcie już lekko padało i taka pogoda z bardziej lub mniej padającym deszczem utrzymała się cały dzień. Moja strategia była prosta. Postarać się dojechać do połowy dystansu, a później zobaczymy, co z tego wyjdzie.
Myślałem, że znalazłeś ścieżkę tu bokiem jakąś. Co? <laughs> O, i tak wygląda. Tak wyglądają boczne szlaki. No dobra, ja ryzykuję. Tu środkiem idzie jechać. Tak się jedzie? Lewą jadę. Spoko? Siema, siema. O, koniec piachu.
Staram się więc na początku trzymać równe, żwawe tempo, ograniczając postoje do tak zwanego minimum.
A dawaj, polecę. Lewą, dzięki. Ósma pięć. A wy?
Tak więc pierwszy pit stop wypada na sześćdziesiątym piątym kilometrze trasy, gdzie w miejscowości Maszewo niemal każdy odwiedza lokalny Orlen.
Siema, siema.
Ja nic nie kupuję, jedynie strzał małej coli z zapasów plus batonik i jedziemy dalej. Cel Drawsko Pomorskie, gdzie planowałem obiadek i nieco dłuższy postój.
Co z tym szlakiem?
Jak błotniki pomagają?
Po drodze wielu uczestników mija mnie, wielu mijam ja, więc ruch dosyć spory.
Uwaga lewa. No hejka. Jak idzie?
Zgubiłam swoją buteleczkę, dostałam na jednym bidonie.
<laughs> No dobrze. To ostrożnie. Hejka.
Pozdro dla Tomków i Wiktora, którzy startowali z godzinkę wcześniej. Ciśniemy wspólnie.
Jak idzie?
No, chyba gorzej niż tobie, jak widać.
Nie, też już zmęczony.
Po drodze na sto dwudziestym drugim kilometrze jeszcze zaskakujący, bo niespodziewany pit stop, na którym należało się zatrzymać, gdyż właściciele, czyli Ostoja Szamana, zorganizował dla uczestników mini bufet z ciepłą herbatką, kawą oraz jeszcze kilkoma dodatkami. Dziękujemy, takich kibiców nam trzeba.
I to właśnie takie niespodzianki na trasie można spotkać, prawda, panie Wiktor?
Oczywiście, jak
Tak? Czyli jaki to jest adres?
No, Ostoja Szamana.
Ostoja Szamana.
Ostoja Szamana, słuchajcie, tutaj można przyjechać.
Dalej trasa leci klasycznymi szutrami, asfaltami, troszkę piasku, troszkę podjazdów, ale jedzie się sprawnie. Nie spotykamy błota czy kałuż, których nie można by było objechać. Takim tempem po ośmiu i pół godzinach jazdy melduję się w Drawsku Pomorskim, a jest to sto pięćdziesiąty piąty kilometr trasy. Zamawiam więc obiadek, w pobliskim sklepiku uzupełniam zapasy, spotykam kilku znajomych i tak jakoś się zgadaliśmy, że dopiero o godzinie osiemnastej, czyli przeszło po półtorej godzinnym przystanku, ruszam w dalszą część trasy. Nie chce mi się wspominać o samej knajpce, bo szkoda słów na szybkość i jakość obsługi.
Oto dwa spidziory, które nie chciały się zatrzymać z nami, zjeść kulturalnie.
A dużo tam ludzi w tej knajpie?
O Jezu, jaka obsługa dzisiaj beznadziejna.
No, ta, ta...
Jeszcze gorsza niż wczoraj?
O Jezu, godzinę czekaliśmy na cokolwiek, a zamówione wcześniej.
No, myśmy na Orlenie stanęli.
Także wiesz. I co, dęt-, dętka poszła, tak?
Myśmy na Orlenie.
Tak, przy...
Dobra, lec-, lecę, bo trafik robimy.
Do sto siedemdziesiątego trzeciego kilometra jechało się całkiem przyjemnie. Ale ten urok skończył się, gdy przyszło się zmierzyć z pierwszymi błotnymi odcinkami. Straszne, ile takie fragmenty trasy zabierają sił. Więc cały czas należy utrzymać maksymalną koncentrację, pokonując coraz to cięższe fragmenty trasy. Miejscami niestety trzeba było ruszyć z buta. Nie było wyjścia. Na dwusetnym kilometrze byłem już mocno wypruty i twardo rozmyślałem o jakimkolwiek noclegu. dziesięć kilometrów dalej przestrzeliłem trasę, lądując niemal w jeziorku rezerwatu Doliny Pięciu Jezior.
Teraz widzę na Stravie, że był to pierwszy objaw zwisu nawigacji Wahoo Roam.
Uwaga, boczkiem, boczkiem.
Ekran się przywiesił, więc twardo jechałem prosto z górki, aż tu nagle krzaki i jezioro. Trzeba wracać na trasę. I to niestety na kolejne błotniste odcinki, które jadąc w nocy kolejny raz dały nieźle popalić. W tych nieco ekstremalnych jak dla mnie warunkach, noc, błoto, słabej jakości dukty leśne, dogania nas dobrze znana Dorota, czyli Mamba on Bike. Jedzie dzielnie i się śmieje.
Ujęcie nocne, Mamba by night. Mamy cię w kadrze. Kurde, co za droga.
W zwartej grupce dojeżdżamy do nocnego, który jak się później okazało, organizator załatwił, aby był otwarty w godzinach nocnych. Dla mnie było to spore zaskoczenie, bo nie spodziewałem się tam żadnego czynnego sklepu w tych rejonach, a tym bardziej o tej porze.
Ja cię kręcę.
A było już chyba sporo po północy.
Niesamowite.
Nie stawałem, bo spory tłum się tam zrobił i postanowiłem jechać dalej do parkingu leśnego, jaki upatrzyłem na dwieście trzydziestym kilometrze trasy, zaraz za miejscowością Polne. Niestety, jak się okazało, jadąc w nocy przestrzeliłem go. Zabrakło chyba czołówki, aby świecić na boki. Miałem ją, ale nie chciało mi się jej zakładać. No nic, trzeba jechać dalej. W międzyczasie kilka kilometrów za nocnym spotykam Patryka, aka Przemek, bo tak do niego mówiłem twardo aż do rana. Trzeba przyznać, że zmęczenie daje nieźle znać. Zapytał mnie, czy może się doczepić do mojej nawigacji, bo jego w telefonie rozładowała się, więc ładuję ją w plecaczku. Odpowiadam, czemu nie. Uprzedziłem tylko grzecznie, że przez tą jazdę nocną po błotku jestem już na oparach i do tego dwustu trzydziestego kilometra śmiało może mi towarzyszyć. Oczywiście, jak się później okazało, dojechaliśmy tak razem do mety. Urok kolarstwa przygodowego na takich imprezach jest niepowtarzalny. Ponieważ, jak już wspomniałem, przestrzeliłem zaplanowany nocleg na leśnym parkingu, wspólnie szukaliśmy kolejnego. Okazja trafiła się przy przejeździe kolejowym w miejscowości Dalecina na dwieście pięćdziesiątym siódmym kilometrze. Patryk jechał z sakwami, śpiworem, karimatą oraz dwuosobowym namiotem. Tak więc ciężko było odmówić. Rozbiliśmy nasz kameralny obozik, więc jak ktoś nas mijał przy przejeździe kolejowym, to ten namiocik po lewej to właśnie nasze legowisko. Ostatecznie o trzeciej w nocy udało się usnąć.
Tak oto sobie spędziliśmy nockę w komfortowych warunkach.
Dzień drugi. Jak to bywa, pogoda rozdaje karty. Snu wystarczyło na dwie i pół godzinki. Tak więc szósta dziesięć już w siodle. Celem jechać ile się da.
Co tam się panowie stało?
A kapecie.
Co?
Kapeć.
Za ostro?
Jeszcze tu przyszczypałem, chciałem przeskoczyć to, co wyście przyjechali na prawo. Nie wyszło.
Ale co, opona żyje?
No tak, no mleko, zobaczymy.
No to wygląda, to wygląda. Musimy teraz dopierdolić, żeby wskoczyła fajnie pralę.
A macie dętkę w razie czego?
Mamy.
Eee, to przeżyjecie.
Jasne.
Powodzenia, złapiemy się dalej.
Hejo, wzajemnie. O której startowaliście wczoraj?
Ja ósma pięć, kolega piąta trzydzieści, tak? Dawaj, ciśniesz. Szedł. <laughs> Pod kamerę.
W miejscowości Porost, jakiś dwieście dziewięćdziesiąty piąty kilometr trasy, jest szansa na śniadanie w lokalnym sklepie. To ten, co miał taką fajną karteczkę z opisem brudasom wstęp wzbroniony. Za to były tam dwa stoły i można było coś przekąsić na zewnątrz. W międzyczasie dojechał do nas Marcin, czyli dobrze nam znany bushcraftowy, razem ze swoim kumplem Maciejem.
Siema. Jak tam samopoczucie?
No tak. No, bywało lepiej właśnie.
Co? I co?
Taka z...
Plan dwadzieścia cztery realny?
Hej. Nie, nawet tamten jest chyba nierealny.
Mówisz?
Nie, strasznie nas zamuliło.
Dobra, powodzenia.
No, tak.
Pomorska klasyczne śniadanko, tak? W doborowym towarzystwie. Zobaczcie, same sławy.
I audio.
Fajnie było chwilkę pogadać, ale czas jechać dalej. A dalej niestety pogoda stopniowo się pogarszała, więc i tempo jazdy systematycznie spadało. Choć nastawienie było dalej pozytywne, w końcu dorwała nas burza. Pioruny waliły dość blisko i zmoczyło nas nieźle. Na szczęście było ciepło, więc jechać się dało dalej w miarę sprawnie. Po kolejnej burzy już tak wesoło nie było. Tutaj wyszły moje słabe punkty przygotowania, a więc brak ciuchów typowo pod deszczowe warunki, a dokładniej skarpetek i solidnej deszczowej kurteczki. Nogi miałem tak odmoczone, że czułem, iż im dalej pojadę, to będzie tylko gorzej. Decyzja musiała być jedna. Trzeba szukać kwatery, aby zregenerować stopy, osuszyć je i kolejnego dnia na spokojnie dojechać do mety. O godzinie osiemnastej, będąc na trzysta osiemdziesiątym kilometrze w miejscowości Rekowo, decydujemy się na nocleg. Dosyć szybko dzięki pomocy lokalnej gaździny udało się wynająć pokoik z ciepłym prysznicem i co ciekawe opcją prania, a nawet aneksem kuchennym, gdzie po wizycie w lokalnym sklepiku zjedliśmy coś na ciepło. Padłem o dwudziestej drugiej. A że nie było ciśnienia, aby wstawać rano, budzik ustawiony na piątą rano.
Dzień trzeci. Cel meta.
Cel na dzisiaj dobrnąć do mety, tak?
Tak jest.
O, teraz ładuję. Dobra, ja jestem ready.
W naszej lokalizacji nocowało jeszcze kilka osób, ale niemal wszyscy wystrzelili z rana w trasę, więc o godzinie szóstej, jako niemal ostatni ruszamy na finałową rozgrywkę.
To jest najlepszy moment.
Przed nami sto czterdzieści kilometrów do celu i plan, aby sprawnie to przejechać. Nic tak nie cieszy z rana jak wyprane suche ciuszki, pełna regeneracja i kolejne pozytywne nastawienie. Malownicze tereny ułatwiają jazdę. Trasa również tak została poprowadzona, aby bacznie obserwować nawigację. Po drodze jakiś sklepik zaliczony, zapasy uzupełnione, pogoda dopisuje. Co jakiś czas spotykamy kogoś na trasie, choć są też odcinki, gdzie przez liczne kilometry nikogo nie widać.
To są te kamien-, kamienne kręgi chyba.
Tak, to skąd wejść?
Nie? Pierwsza kładka na trasie. Mostów nie ma, ale kładka jest.
Na czterysta trzydziestym piątym kilometrze Patryk stwierdza, że coś go mocno hamuje. Sprawdza hamulce w przednim kole i jak się okazuje, tyle było z jego klocków. Poległy w boju, czy też jak kto woli, wyeksploatowały się na trasie, a raczej na tych deszczowych, błotnistych odcinkach. Niestety nie mamy na wymianę. Kolejny błąd logistyczny, bo ile ważą klocki na zmianę i kto ich nie zabiera? Pewnie niemal każdy. Zdecydowaliśmy, że lepiej się pozbyć tych hamulców, niż jechać z takim oporem. Patryk dzielnie szybko nauczył się jazdy na tylnym hamulcu i tak dojechaliśmy do mety. Od razu przypomniałem sobie swój incydent z hamulcem, tyle że tylnym, podczas maratonu M T B w Górach Świętokrzyskich, gdzie ponad połowę trasy przejechałem tylko na przednim zacisku. W górach to była prawdziwa szkoła życia. Przekonuję Patryka, że nie ma co cisnąć na siłę do mety i warto zrobić jeszcze jeden pit stop na obiadek. Padło na miejscowość Nikło na czterysta osiemdziesiątym kilometrze, do której niestety należało odbić z trasy. Ale za to rosół i pierogi ruskie smakowały tak wyśmienicie, że na mecie jakoś nie mogłem się odnaleźć w tych zaoferowanych przez organizatora rodem z mikrofalówki. Ostatni etap leciał szybko, bo i trasa zdecydowanie łatwiejsza. W Trójmiejskim Parku Krajobrazowym dały sporo fanów zjazdy, choć pojawiły się później głosy, że można było zdecydowanie lepiej puścić ten ostatni etap, unikając uciążliwych skrzyżowań ze światłami. Sama końcówka trasy to lekki szok, jak się nagle widziało tyle ludzi w okolicach mola. No i mamy to. Jest nasza upragniona meta, jest godzina szesnasta dwadzieścia trzy.
Same uśmiechnięte twarze, tak?
Gratulacje.
Pamiątkowe fotki, szybkie relacje ze znajomymi organizatorami.
Tomku, powiedz, jak wrażenia?
Super, żyję.
Bo widzę, że, widzę, że dopiłeś piwo, także
Jestem na mecie i żyję. Cieszę się, nogi, nogi trochę, trochę jakbym, jakbym ich nie miał.
chyba bardzo, męcz, chyba bardzo męcząca trasa jak dla ciebie.
Tak, tak, tak.
Wyjątkowo. Ale powiedz mi, polecisz ją następnym uczestnikom?
Tak. Polecę oczywiście, tylko inne opony.
Tylko trzeba dojść do siebie.
No.
Podsumowując, organizacyjnie Leszek Pachulski ponownie nie zawiódł. Zresztą cała jego ekipa dzielnie na to pracowała. Fajnie, że mamy takich ludzi z taką pasją. Czekając do rana na swój pociąg do domu, miałem okazję chwilkę porozmawiać i wiem, że są mocne plany na kolejne imprezy, więc raczej nie musimy się martwić o organizację, a raczej możemy się martwić tylko o swoją formę fizycznie-psychiczną. W końcu Wschód tysiąc czterysta to tak na bank będzie kolejną solidną dawką kolarstwa przygodowego, więc już zapisany i twardo nastawiam się na to wyzwanie. Wracając do Pomorskiej. Trasa okazała się malownicza. Może nie powala jak klimat Wisły tysiąc dwieście, ale również ma swój niezapomniany urok. Szczególnie te dzikie rejony, gdzie przez dziesiątki kilometrów nie spotykacie żadnej zabudowy żywej duszy. Dzikie, surowe, leśne tereny, miejscami piękne widoki, no i co najważniejsze, wspaniali ludzie na trasie. Zarówno uczestnicy, jak i miejscowi. Każdy mega pozytywnie nastawiony. A na mecie każdy wpadał z bananem na twarzy i pod nosem coś przeklinał, że miało być dużo łatwiej.
Brawo!
Ma.
Zjebani, ale na mecie, tak?
No.
Jak wrażenia?
Okej.
Co?
Nie powiem nic brzydkiego.
Bardzo, a i, te, i, tej wersji, i tej wersji się trzymajmy do końca.
Zajebiście. Totalny luz. Siema.
No tu uśmiechnięty Leszek mówi, że cały czas, cały czas się śmieje, jak tylko ktoś dojedzie, tak?
Mamy za chwilę sześć osób.
No widziałem na tym, na trackerze, już jadą. Teraz może uchwycimy ich na tym, na wjeździe. Już byli na tej prostej tutaj, nie?
No wiesz co, tak, tak, gdzieś tak, ale to wiesz, no zawsze te pięć minut opóźnienia i to do końca nie wiadomo.
Dobra, zobaczcie. Pół do trzeciej.
Druga dwadzieścia pięć dokładnie.
O, żeby było jasność, tak?
Żeby nie było.
To nie ma tak, że ktoś nocuje.
Tam będzie wschodziło słońce, tam wszedł księżyc. Tu jest nasza buda. Witajcie w moim domu wariatów.
Na koniec pada pytanie, czy mogę polecić udział kolejnym uczestnikom. Oczywiście, że tak. To kolejna impreza, gdzie dzięki dosyć niewygórowanemu limitowi czasu można ją ukończyć w trybie intensywnej wycieczki lub też jako poważne zawody sportowe, walcząc o jak najlepszy wynik końcowy. Każdy tu się odnajdzie.
Come on, come on, to już meta.
W końcu!
To jest tu! Nigdzie dalej nie jedziecie.
O!
Gratulacje. Prawdziwa stal dla prawdziwych stalowych charakterów. Zdążyć na wschód słońca nad Bałtykiem to jest to, co tygryski lubią najbardziej. Gratulacje, panowie.
Ja.
Trzecia trzydzieści to jest wasz czas. A jak oddacie trackera, dostaniecie koszulki finishera.
Masakra. Już. O.